Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotykamy się na kolejnym rozważaniu rozdziałów Konstytucji Śląskiej Szkoły Ikonograficznej. Pozostały nam do rozważania dwa ostatnie rozdziały, Gutta et Mare oraz Finis. Często są tytuły łacińskie, ponieważ jesteśmy częścią Kościoła łacińskiego, rzymskiego, chociaż tworzymy dzieła nawiązujące czy wynikające wprost z kultury bizantyjskiej, wschodniej, greckiej. Gutta et mare, czyli kropla i morze. O co chodzi w tym wszystkim? Teraz te dwa ostatnie to jest pewna perspektywa, czym jest Śląska Szkoła Ikonograficzna i do czego dąży. Są dwa ważne, takie zasadnicze, podsumowujące rozdziały, więc zacznijmy od tego. To, co znamy, jest kroplą. To, czego nie znamy, jest morzem. Quantum scimus gutta est, ignoramus mare. Stare łacińskie przysłowie. Jesteśmy in statu nascendi. Jesteśmy w statusie, w sytuacji, w zasadzie narodzin. Tak jak mówimy, to jest wiosna Kościoła. To jest początek. O, mam napisane oczywiście. Jesteśmy in statu nascendi, w wiośnie Kościoła, na początku drogi Dao. Nie bójmy się wielkich, przekraczających nas wymagań, które stają przed nami jako to, co nazywamy Śląską Szkołą Ikonograficzną. Chodzi o to, że to jest coś, co nas przerasta. To jest coś, co przerasta każdego z nas. To jest coś wielkiego. Ale nie bójmy się tego. Jesteśmy dopiero na początku. To dopiero prawdziwą ikonę zobaczymy wtedy, kiedy staniemy twarzą w twarz z Panem Bogiem. Zobaczymy Pana Jezusa całego takim, jakim On jest. I to jeszcze zobaczymy Go na każdym przedmiocie, na każdej rzeczy, na każdym atomie tego świata. To jest, my jesteśmy dopiero na początku tej drogi, przeczucia. Jak Maryja, która usłyszała od Gabriela słowa przekraczające możliwości stworzenia. Stworzenia nie w znaczeniu twórczości, tylko stworzenia, że stworzenie, ona jest stworzeniem. I ona słyszy słowa, że stanie się matką Boga. No jak? Ona, która jest stworzona, ma być matką kogoś, kto ją stworzył. To jest niepojęte, to jest przerażające.
I podjęła tę niemożliwą do przewidzenia przyszłość, wypowiadając Abrahamowe hinneni, oto jestem, fiat mihi secundum verbum tuum, tak na Anioł Pański powtarzamy. I przez to wygrywając niebo dla całego kosmosu. I tutaj mamy niebo z dużej litery, bo to chodzi o samego Boga, Pana Jezusa. Ona wygrała to, bo powiedziała, oto jestem. Zgodziła się na niemożliwą do przewidzenia przyszłość. Pełna przerażenia, nie wiedziała co i jak, ale skoro Pan Bóg to proponuje, skoro Pan Bóg to postawił na jej drodze, to będzie okej. I wygrała wszystko. Tak? Niebo dla całego kosmosu. Nie tylko dla siebie, nie tylko dla Izraela, nie tylko dla Kościoła, dla całego kosmosu. Tak? Bardzo lubię kosmiczne ujęcie Jezusa Chrystusa, dlatego że On jest odpowiedzią na cały kosmos. On ten kosmos stworzył. W zasadzie Bóg Ojciec stworzył cały kosmos, patrząc się, odpatrując się, jak na wzornik, na Jezusa Chrystusa. Po co stworzył? Dla Jezusa Chrystusa, żeby się Jezus cieszył, żeby jego syn miał radość, że tak coś pięknego stworzył. I to Panu Jezusowi się tak spodobało, że zapragnął być częścią tego kosmosu. Więc Duch Święty zaangażował się, aby go wcielić. No to jest coś pięknego. Tak? I jeszcze wrócę do łacińskiego przysłowia. Tak? Quantum scimus gutta est, est ignoramus mare. Czyli to, co znamy, jest kroplą, to, czego nie znamy, jest morzem. I można powiedzieć, proszę Państwa, że im więcej człowiek poznaje przez studia, przez naukowe badania, ale także przez ćwiczenia, czy to w sporcie, czy w muzyce, czy w sztuce, tym bardziej sobie uświadamia fakt, że zasięg jego wiedzy w porównaniu z niewiedzą można porównać do różnicy między kroplą wody a całym oceanem. Czym więcej człowiek studiuje, tym bardziej wie i tym więcej wie, jak wiele nie wie. To tylko głupi ludzie wiedzą wszystko. Proszę Państwa, jeżeli wejdziecie w jakąkolwiek dziedzinę, nie wiem, nauki, sztuki, to nagle się otwierają takie horyzonty, takie rozgałęzienia, że tracicie wręcz horyzont, bo ten horyzont jest tak daleko. Po prostu coraz więcej widzicie, ile nie wiecie.
To jest coś niesamowitego i w zasadzie warto poznawać, ponieważ Pan Jezus, Pan Bóg, tak, w momencie stworzenia mówi: czyńcie sobie ziemię poddaną. Czyńcie się to, czyli poznawajcie to. Dlatego Kościół zdecydowanie zachęca uczonych poszczególnych, czy całe instytucje, uniwersytety, instytucje naukowe, sztukę też. Matko, ile mamy pięknych dokumentów papieskich dotyczących sztuki, czy też soborowych, nie? Żeby zgłębiać rzetelnie wiedzę. I przeczytam Państwu fragment Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym. 36 punkt jest tak. Kto w duchu pokory i wytrwałości usiłuje badać tajemnice rzeczy, ten, choć nieświadomy tego, jest prowadzony jakby ręką Boga, który podtrzymując wszystkie rzeczy w istnieniu sprawia, że są tym, czym są. Tak? Chociaż my żyjemy też w takich czasach bardzo łatwego dostępu do nauki i różne media też proponują zdobywanie wiedzy takim tanim kosztem, bez trudu, bez wysiłku. Nie? Jest też łacińskie przysłowie, które to pokazuje, że scire volunt omnes studiis incumbere pauci. Czyli wszyscy chcieliby posiąść wiedzę. Mało kto przykłada się do nauki. Tutaj byśmy dodali też umiejętności. Wszyscy chcieliby umieć, nie? Malować, nie wiem, grać na fortepianie, ale mało kto ćwiczy. To jest bardzo ważne. Chodzi o to, że już nieraz może Państwu mówiłem, jak chodziłem do szkoły muzycznej pierwszego, drugiego stopnia tutaj w Zabrzu, Krokman, to oczywiście są uczniowie niesamowicie uzdolnieni, naturalnie. Są też przeciętni. No, takich beznadziejnych to się wykruszają, więc to raczej nie ma. Są też przeciętni. I proszę Państwa, ci, którzy byli poprawni, przeciętni, mieli talent, ale bez największego rozmachu, ale ćwiczyli. Doszli do niesamowitych umiejętności, kompetencji, Oni koncertują. Czasem zdolni, ale mówimy zdolny leń, nie dochodzili do niczego. Nawet czasem nie kończyli, nie robili dyplomu w szkole muzycznej, ponieważ to wymaga ćwiczenia. Tak samo scire volunt omnes studiis incumbere pauci. Wszyscy chcieliby posiąść wiedzę albo umiejętności. Mało kto przykłada się do nauki albo ćwiczenia. Więc tacy łatwo uzależniają się też od takich fałszywych proroków, od uwodzicieli, od sekciarzy. Także widzimy to w naszym towarzystwie ikonograficznym. Ktoś nie studiuje i pyta <laughs> dajmy na to, na Polish Iconographers naszej facebookowej liście, jak coś się robi. I pełno pomysłów. A moim zdaniem to nie chodzi o twoim zdaniem. Jak w tradycji ikonograficznej, na przykład bizantyjskiej, taki problem rozwiązywano. I tutaj trzeba konkretnej wiedzy, a nie jak ty się do tego ustosunkowujesz. Nie? Mamy pełno opinii. Nie? I to w Piśmie Świętym będziemy czytać na ten temat tak. Wykazuj błąd, napominaj, podnoś na duchu z całą cierpliwością w każdym nauczaniu. Przyjdzie bowiem chwila, kiedy zdrowej nauki nie będą znosili, ale będą sobie mnożyli nauczycieli. Będą się odwracali od słuchania prawdy, a obrócą się ku zmyślonym opowiadaniom. To jest drugi list do świętego Pawła do Tymoteusza, rozdział 4, wersety od 2 do 4. Czyli pójdziemy za pogłoskami, nie? Za tym, jak mi się wydaje, a nie za wiedzą. Też Jan Paweł II był wielkim filozofem, święty, wielki papież. On bardzo doceniał rozumność chrześcijaństwa. Po nim Ratzinger tak samo, to jest ta sama linia, czyli Jan Paweł II, Ratzinger, to są takie wielkie postacie rozumności chrześcijaństwa. Tak? Nie byłbym sobą, jakbym nie dodał, że Luigi Giussani na tym zbudował całe Comunione Liberazione. I no, on ma w swojej encyklice Fides et Ratio, 17 punkt 20, on pisze tak, Jan Paweł II. Dzięki rozumowi człowiek jest w stanie poznać budowę świata i siły żywiołów, obroty roczne i układy gwiazd. To jest w cudzysłowie. Jednym słowem jest zdolny do myślenia filozoficznego.
Człowiek za pomocą rozumu dociera do prawdy, ponieważ oświecony przez wiarę odkrywa głęboki sens wszystkich rzeczy, a w szczególności własnego istnienia. I numer 23. Chodzi o to, że nie jest to poznanie wyczerpujące i całkowite, wiadomo. Orędzie Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego jest rafą, o którą może się rozbić powiązanie wiary i filozofii, ale poza którą otwiera się nieskończony ocean prawdy. No to mógł napisać tylko poeta, prawda? Papież. No, to jest tak, orędzie Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego jest rafą, o którą może rozbić się powiązanie wiary i filozofii, ale poza którą otwiera się nieskończony ocean prawdy. Tak, to jest coś pięknego. Chodzi o to, że też w tym fragmencie papież pokazuje, że w zasadzie nasze poznawanie prawdy, ale też trzeba by dodać ćwiczenie się w umiejętnościach, nigdy się nie kończy. Nigdy się nie kończy. Tak, gutta et mare. I co my mamy? Jaki mamy następny punkt? 147. Paradiso. Paradiso. Muszę też Państwu napisać, żeby wysłać piosenkę, która to inspiruje. Paradiso. Paradiso. Żeby tam dać link do tej piosenki. Paradiso, paradiso, preferisco paradiso, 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 paradiso. Marco Frisina, prałat nadworny papieski, kompozytor, no, na którym cała moja młodość w zasadzie spędzona, bo on pisał na wszystkie zjazdy młodzieży, wszystkie hymny, no coś pięknego. No i to jest akurat Paradiso, piosenka o Filippo Neri, Filipie Nereuszu, tak byśmy po polsku powiedzieli. Bardzo ciekawej postaci i odsyłam Państwa do filmu Filip Neri. Taki miniserial. Więc Paradiso. Chodzi o to, o raj, o niebo. Tak? Niebo. Niebo, Paradiso. To jest morze i ocean, które kosztujemy, spijając każdą kolejną kroplę.
A jej smak nas jednocześnie przeraża i fascynuje swą niewyobrażalnie adekwatną odpowiedzią na nasze pragnienia. Proszę Państwa, tutaj każde słowo jest ważne. Przeraża i misterium tremendum i misterium fascinosum. To są słowa kluczowe. Przeraża i fascynuje. Zazwyczaj odnoszące się i do przeżycia religijnego, <coughs> ale także do przeżycia estetycznego. Kiedy my pijemy, uczestnicząc w tym, jak jesteśmy w Śląskiej Szkole Ikonograficznej, tworzymy ikony, to co smakujemy, to jest jedynie kropla. Ale ten smak z jednej strony jest fascynujący, a z drugiej strony przerażający. On jest dlatego, że on jest niewyobrażalnie adekwatną odpowiedzią na nasze pragnienia. My pragniemy, tak, pragnienie. I odpowiedzią, że jakiś obraz Pana, za którym tęsknią wyspy, coś, on się w nas kształtuje. To jest coś niesamowitego. Niewyobrażalnie adekwatną, bo to jest tak przystaje do naszego serca, jak mało co. Tak, to jest, no tutaj też w Giussani wybrzmiewa. No, Giussani tego uczył, nie? Że jeżeli ruch nie jest odpowiedzią na twoje pragnienia, na twoje potrzeby, idź tam, gdzie znajdziesz odpowiedź. To nie zostawia ani chwili. Tak. I mamy konsekwencje teraz, oczywiście tego, to jest w tym duchu napisane. Jeśli Śląska Szkoła Ikonograficzna nie jest kroplą tego morza, to jest z dużej litery, bo to jest metaforyczne odniesienie i do paradisu, i w zasadzie do Pana Jezusa. Odejdź od niej jak najszybciej i szukaj kropel innych mórz. To jest najbardziej nierozumne tkwić w rzeczywistości, na którą narzekasz, która jest niezdobra. Idź tam, gdzie ci będzie dobrze. Nie stój ani chwili tutaj. To jest nierozumne. Szukaj okruchów innego chleba. To są tak jak okruszki chleba. Nie? Tak ptaszki, które przylatują, tak sobie dziobną po okruszku. Jest to wystarczające, żeby przeżyć. Nie na tyle, żeby żyć niesamowicie, ale to nam zapowiada paradiso. Niech twoje pragnienie odnajdzie odpowiedniejsze zaspokojenie, a twe serce odpowiedniejsze schronienia. Znowu siarana. No to jest termin buddyjski, żeby znaleźć schronienie w Buddzie, w Dharmie i w Sandze. Ale znowu z całym bagażem buddyjskiej symboliki. To jest na nasze chrześcijańskie, no, na Buddę Buddów. To jest Jezus Chrystus. Tak? W doktrynie, tak? W dharmie, czyli no, w ogóle w porządku świata, w logosie, która jest wyrażana w nauce Kościoła. Nie? I w sandze, czyli we wspólnocie, w komunii, tym, czym jest Kościół. Bardzo mądre.
Więc, proszę Państwa, Gutta et mare. To, co tutaj kosztujemy, to jest tylko w fragmencie, to jest kropelka, ale wiemy, że to jest kropelka całego oceanu. I to tak nam odpowiada, że po prostu jesteśmy tym przerażeni, a z drugiej strony zafascynowani. To jest coś odpowiedniego. Tak? W ogóle na tym polega chrześcijaństwo. To jest coś odpowiedniego. To jest to, na co czekał cały kosmos. To nie ma drugiej religii takiej, która byłaby taką odpowiedzią na zakodowane w człowieku, jakby powiedzieć, że serce człowieka jest tak ukształtowane, że nic w świecie go nie zaspokoi, tylko nieskończony Bóg. I w tym się różnimy od buddyzmu, my chrześcijanie. Tyle, wystarczy, proszę Państwa. Sami widzicie, że jestem gadułą i mógłbym o tym mówić, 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 bo to mnie inspiruje. To jest coś pięknego, należeć do Pana Jezusa. Życzę wszystkim no, takiego radości, że cokolwiek będzie, to i tak należymy do Niego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.